Pamiętasz y, grę w karty z Dariuszem Snarskim?
<laughs> Takie, takie, że, takie rzeczy znasz?
A propos dziesięciu milionów i...
Znasz?
Znam.
O kurde.
Opowiedz o tym. A propos...
Nie chcę, ale absolutnie nie takie rzeczy mówię. To, to są, ale to jest, ale to są nasze sprawy takie, które były mm, mm, sprawy intymne między mną a Darkiem, wiesz?
Ale co, to ja mam to powiedzieć? No to były bardzo intymne sprawy. A propos, co byś zrobił za dziesięć milionów euro? Dar Darek, słuchamy.
Ojej, ojej, ojej.
Spotkał się Dariusz z Dariuszem. Grają w karty. Dariusz, spociłeś się.
O kurde.
Grają w karty. Dariusz Michalczewski wygrywa. I co robi Snarski? Spociłeś się, stary.
Ja nie będę takich rzeczy mówił, to jest, słuchaj, tak, ja tam taki temat nie będę z tobą rozmawiał. Chcesz to powiedz, ja nie będę na to, to rozmawiał. To były takie głup, głupoty, na, nasze głupoty takie, nie możesz, absolutnie, nawet ze względu na Darka nie możesz tego powiedzieć, absolutnie nie zgadzam się, absolutnie, kurde.
Słuchaj, ale mogę to powiedzieć?
Zostaw to. Ja wygrałem, no. Ja, ale ja, ale nie, proszę cię, bo ja wygrałem, ale szkoda mi tak nie możemy, nie możemy tak się zachowywać, bo to, bo to jest, wiesz, później wszyscy o tym będą mówić.
Kurczę, a miałem tego nie wy...
Tak.
A miałem o tym nie mówić, wiesz? Ale jak już, ale jak już mówimy o tym, mówimy o tym, co byś zrobił za dziesięć baniek,
Proszę, ale pro, proszę cię, proszę cię. I było tych dziewczyn więcej, zacząłem nad, nadużywać tego, zacząłem, myślałem, że to jest cool, dzisiaj się tego wstydzę.
że lepiej na chłopcy.
<laughs> Że lepiej chłopców, <laughs> tylko nie mów nic dalej.
Pozdrawiamy Dariusz, Dariusza Snarskiego. <laughs> To jest znakomita puenta.
Proszę to wy, proszę to kurwa wyciąć, kurwa.
To jest znakomita puenta. Dariusz Michalczewski.
O, o, kurwa mać.
Wbrew pozorom, yy, to wielki, wbrew pozorom wielki mistrz.
Mówię jakiś ten i u nas to jeszcze ludzie to piją, to moim zdaniem powinno się brzydzić tego.
Mówisz o Majku?
No Majku, no bo był skazany, czy karany, czy skazany za, za gwałt i za bi, bił kobiety i tak dalej.
Mhm.
Ja, ja bym odgryzł ucho, no to już inne, ale nie to jeszcze mówię, że mówi to w ringu, no to wiadomo.
Czasem ucho komuś odgryzł. Słuchaj, ale słuchaj, no niektórzy spędzają...
Ja bym Bleka, ja bym Bleka nie dotknął.
Niektórzy spędzają wolny czas z Dariuszem Snarskim, inni sobie odgry- odgryzają uszy, no. Yy, słuchaj. <laughs> Co jest? Przełknąłeś?
Tak nie możesz robić, kurwa, kolego.
Naprawdę. A to za darmo jeszcze było?
Nie no, przegrał wszystko, przegrał, później mu oddałem cały sprzęt.
Aha.
Oddałem mu jego jedzenie, co, co no, jedzenie mu oddałem, oddałem mu pieniążki. Wszystko mu i tak oddałem.
Mhm.
Ale to ostatnie rozdanie było właśnie o to, albo on ten, albo ja mu oddaję wszystko, nie? Albo, al, albo jak on przegra, to musi te, albo, albo ja mu oddaję cały sprzęt i te wszystkie inne rzeczy. I tak mu wszystko oddałem, także...
Mhm. Przerwa na make-up? Czy gramy dalej?
Co, przerwa, przerwa.